Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego Jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczą pod wąskim piłatem, ukrzyżowany, umarł i wstąpił do piekiel trzeciego dnia, zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych, Wierzę Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, świętych grzechu grzechów, odpuszczenie ciała, zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź to Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. I w nasz nasuszny daj nam się i prosty nam prowiny nasi, jak i my prościmy o i nam wwady nas z ale i długami. Amen się o pogłębienie naszej wiary, nadziei i miłości. Zdrowaś Mary łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona w żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Maty Boże, mój za nas gruszne, i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiona wód żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Maty Boże, mój za nas нині і в годину смерті нашої. Амінь. Здоровась, Марію, ласки певна, пан з тобою, благословена ж ти між невестами, і благословена від живота твоєго, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішно, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О, ойцю і цю синові духові святому, як було на початку, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, наш любий Ісусе, прости нам наші грехи, Zachronę nas wydłach w zaprowadził się dusi do nieba, a osoby ci, jaki najbliższy potrzebują Twojego malu Tajemnica pierwsza, radosna, zwiastowanie Najświętszej Marii Panny. Módlmy się za wszystkie dzieci nienarodzone, aby szczęśliwie przyszły na ten świat. Módlmy się, aby zakazano grzechu aborcji, tego morderstwa. Aby dzieci mogły bez przeszkód rodzić się na tym świecie. Choć czasem po ludzku niechciane, nieplanowane, to jednak zawsze chciane i kochane przez Boga, Stwórcę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie święcie, imię Twoje przyklestwo Twoje bądź wola Twoje jako w niebie, tak i na ziemi. Chleb nasz nasłuszno i daj nam się władnia. i prosty nam prowiny nasze, jak i my prościamy mołowajcem naszym. I nie wody nas pokusą. A gdy wysłana jest światło kamowo. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nyni i w godyno śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nyni i w godyno śmierci naszej. Amen. Stróżować, Marię, łaski pełna, Pan z Tobą błogosławioność między niewiastami i błogosławiony owód żywota Twojego Jezus. Świętą Marię, za nas chrisnę. Nyni i w godzinę śmierci łaski pełna, Pan z Tobą błogosławioność między niewiastami i błogosławiony owód żywota Twojego Jezus. Świętą Marię, Matę Bożą, mali za nas chrisnę. Nyni i w godzinę śmierci nasz. Amin. Strowaś Mary łaski pełna, Pan z Tobą tym między niewiastami i bogusławionaś w żywota twojego, Jezus. Święta Maria, Mate Boża, maliź za nas różnych, nyni i w godynu śmierci naszej, Amen. Stróżować Mary łaski pełna, Pan z Tobą bogusławionaś między niewiastami i w od żywota twojego, Jezus. Święta Maria, Mate Boża, maliź za nas różnych, nyni i w godynu śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Maty Boże, maluj za nas nyni i w godzinę śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Maty Boże, maluj za nas Ryszne. Nyni i w godziny śmierci naszej. Strowaś Maria łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony o żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Maty Boża, Malisz za nas i w godziny śmierci naszej. Strowaś Maria łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony o żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Maty Boże, Malisz za nas griczne. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. А Ойцю і Синові Духові Святому, як було на початку, нині і повсякчас, і на віки і вічні. Амінь. О, наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню нюпельну, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Тайниця друга, в інтенції нашої родини, Rodziców, braci, sióstr, dzieci, rodzeństwa, babcie, dziadków, a także dalszą rodzinę, wujków, ciocie, kuzynów i kuzynki. Ojcze nasz, któryś który jest w niebie święć się imię Twoje, przyklestwo Twoje, bądź wola Twoje jako w niebie, tak i na ziemi. nasz nas i daj na I nam się i nam nam nasi, jak i my prościami łowacom naszym, i nowody nas pokusu ale wysłali nas w świętym Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, maluj za nas grzesznych, nyni i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, maluj za nas grzesznych, Nyni i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl za nas grzesznych. Nyni i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl nas grzeszne. Nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona w żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, maluj za nas grzesznych, nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona w żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, maluj za nas grzesznych, Nyni i w godzinę śwestki naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, błogosławionaś Ty między Nyni i w godzinę śwestki naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, błogosławionaś Ty między niewiastami Nyní i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony w żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl się za nas grzesznych. i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony od żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl się za nas grzesznych. Nyni i gody śmierci naszej, Ami. O Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu. Jak było na początku, nynę i po wszyscy na wieki wieczni. Ań. O nasz Luch Jezusa, prosty nam nasze, chłopy, zachorana nas i dni prakarnego, zaprowadili z do nieba. A osobliwo Ty, jaki najbliższe potrzebuje Twojego miłego sędzia. Tajemnica trzecia. Narodzenie Pana Jezusa. W tym dziesiątku. Zmówmy się o, o nowe, Zmówmy się za dzieci, które nie mogą się narodzić, za rodziców, którzy mają problem z poczęciem dziecka, aby Bóg obdarzył ich łaską potomstwa. Ojcze nasz, który jest w niebie, święcie, imię Twoje, przyjdź, Twoje, bądź wola twoje jako w niebie, tak i na ziemi. nas no daj nam dzisiaj. і і І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Maria, was łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, the new żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Mathe Božia, moly za nas grzesznych, Mniejli i w godzinę śmierci naszej. Ja Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych. nyni i w godzinę śmierci naszej. Ja Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas Ryszne. Nyni i w godzinu śmierci naszej. Ja łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona w odżywota Twojego Jezus. Świata Maryja, Maty Boże, módl nas na zgrzeszny. Nyni i wody godzinu śmierci naszej. Ja Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiona w żywota Twojego Jezus. Świata Maryja, Maty Boże, módl się na zgrzeszny. Nyni i w godzinu smrti nasz, ojeanę. Zdrowaś, Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, bogosławiona oboczgoda Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, mowe za nas grzesznych, nyni i w godzinę śmierci naszej. ojeanę. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, bogosławionaś Ty między niewiastami, bogosławiona woczgoda Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, mowe za nas grzesznych, Neni uchody na smartie nasz jaj. łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionoś ty między niewiastami, błogosławiono wodzie żywota Twojego Jezus. Seta Maria, Maty Boże, molę za nas chryst. Neni uchody na smartie nasz jaj. Zdroweś, łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionoś ty między niewiastami, błogosławiono wodzie Twojego Jezus. Seta Maria, Maty Boże, molę za nas chryst. Neni uchody na smartie nasz Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nynie w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nynie w godzinę śmierci naszą. Amen. Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu Як було на початку, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від двох днів пекельного. запровадь усі uсі душі до неба, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Таємниця czwarta, ofiarowani Пана Ісуса в святині. Modlmy się za wszystkie. Siostry, braci zakonnych, którzy w szczególny sposób ofiarowali swoje życie na wyłączną służbę Chrystusowi, na wspólnotowe życie, na przede wszystkim trwanie przy Bogu na modlitwie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie święcie, imię Twoje, przyjście Twoje, bądź wola twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. W Nasz, na słuszny, daj nam się bodnie.

Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona w żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Maty Boża, módl się nas grzesznych, w i w hodynos śmierci naszej Janie. Zdrowaś, Maryjo łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona w żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Maty Boża, módl się za nas grzesznych, w i w hodynos śmierci naszej Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony obok żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Maty Boża, måløj za nas, grzesznych, nyní i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony obok żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Maty Boża, молøj za nas, grzesznych, nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Marii łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty, ty między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, za nas grzesznych, nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Marii łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, za nas grzesznych, nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boże, módl się za na nas grzesznych, nynie i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boże, módl się za na nas grzesznych. Nyni i w śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona wód żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, mój Syn nas grzeszny, nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu, jak było na początku, nyni i po czas i na wieki wieczni. Amen. O nasz Luby prosty nam nasze chrichy, zachorony nas wid w okniu, pegelno o zaprowadzi w neba, a osobliwo Ty, jak i potrzebuje potrebuje Twoje myło Tajemnica piąta, odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. W tym dziesiątku módlmy się o łaskę zdrowia dla Rudolfa. Ojcze nasz, któryś jest z niebie, święcie, imię Twoje, przyjdź Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Пів нас насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Здоровась Марія, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Мати Boża, моли za nas grzesznych, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Strawieć Marię łaski pełna Pan z Tobą, bogusowionaś ty między niewiastami, bogusowiona wodz bo żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Matył Boża, molić za nas różny, nyni i w godyno śmierci naszej. Strawieć Marię łaski pełna Pan z Tobą, bogusowionaś ty między niewiastami, bogusowiona wodz bo żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Matył Boża, molić za nas różny, nyni i w godyno śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Maty Boża, maluj za nas grzesznych, i w godzinu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Maty Boża, maluj za nas Hryszna. Niniejsi i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się nas grzesznych, Nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się nas grzesznych. Nyní no i łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiona żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl no się na myśliście. i łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiona żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl się Нині і в годину смерті нашої Amen. Zdrowaś Marie łaski pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławionych od żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Mate Boża, moly za nas w iśfla. Nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pa ju i Synowi, Duchowi świętemu, jak było na początku, neni i poвсяк, na wieki wieczne. Amen. Pana szluge Jezusa, prosti nam nasi griche, zachroni nas i do ogniup. Zaprowadź u się do Nieba, a osoba jakie jaki najbliższy potrzebuje Twojego serca. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno Faledna i Błogosławiona, o Pani, Pani nasza, o, o rynowniczko rynowniczko nasza, pośredniczko, pośredniczko nasza, Słyszycielko nasze, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu synowi nas oddawaj. Wieczne spoczywanie dajmy, im a na wieczne, się. Chaj spoczywaj tu wiecznym ubraniu. Amen. Amen.